Jeśli wybieracie się na kolejny szczyt z Korony Gór Polskich i jest nim Skalnik, to pamiętajcie, bez Małej Ostrej to naprawdę nie ma sensu. Zapraszam, zobaczcie, o co chodzi. Skalnik to jedenasty najniższy szczyt należący do Rudaw Janowickich. Leży pomiędzy Wałbrzychem a Jelenią Górą, najbliżej jest do Kowar. Na punkt startowy wybraliśmy Czarnów. Parking niestety bardzo mały, na kilka samochodów, a na dojeździe wąską drogą jest pełno zakazów parkowania. Czyli coś w stylu kto rano wstaje, no albo trzeba liczyć po prostu na łut szczęścia. Na początek tak się wygodnie idzie szutrową drogą, że łatwo przegapić skręt w prawo zaznaczony na drzewie, ale szybko to się zamienia we wspinaczkę po korzeniach i po głazach. Na szczęście nie ma roślinności i tak szczerze mówiąc idzie się po niewydeptanej ścieżce, więc jak chcemy, tak idziemy. Po prostu trzeba wypatrywać niebieskich i zielonych kresek na drzewach. Po jakichś trzech kilometrach dochodzimy do rozstaju i to jest ważne miejsce, zapamiętajcie go. Szukamy drogowskazu na Skalnik, udaje się i odbijamy na prawo. Już w tym momencie możecie zauważyć formy skalne, dość malownicze, z których słyną właśnie Rudawy Janowickie, ale do nich wrócimy. Najpierw idźmy tam, żeby po prostu znaleźć pieczątkę. I tu kolejny raz was uczulam, nie przegapcie tabliczki na drzewie, która informuje nas o szczycie. Teraz bez paniki uspokajamy wszystkich zbieraczy pieczątek. Prostopadle do ścieżki znajduje się tablica informacyjna wraz z charakterystyczną skrzyneczką, a w niej pieczątka. Po chwili radości pewnie zauważyliście, że z wierzchołka nie ma żadnych widoków i tu właśnie przydaje się ta mała ostra. Czyli wracamy do miejsca zbiórki, o której wam mówiłem. I teraz schodząc ze szlaku szukamy wielkich formacji skalnych, bo pieczątka pieczątką, ale każdy chyba chce zobaczyć takie oto widoki. I to zapewnia właśnie Mała Ostra. Mała Ostra ma tą samą wysokość co Skalnik.
Uwielbiam takie pomysły. Także jak najbardziej a, Skalnik, ale przede wszystkim Ostrą Małą.
W powrotnej drodze idziemy szlakiem czerwonym, na którym znowu nam towarzyszą formacje skalne i założę się, że każdy z nas idąc sobie wyobraża najróżniejsze rzeczy, które im przypominają mu właśnie te skały. Ale to już zostawiam naszej wyobraźni. Jedna z formacji nazywa się Konie Apokalipsy i moje skojarzenie od razu to był Kult i ich piosenka Jeźdźcy. Schodząc żółtym szlakiem dochodzimy do przełęczy pod Bobrzakiem i następnie czerwonym aż do Czarnowa, w którym odkrywamy dość ciekawe miejsca.
Tutaj jesteśmy właśnie pod Skalnikiem, ale polecamy przede wszystkim Ostrą Małą.